Bardzo dawno temu, około cztery tysiące lat temu, istniało miasto Ur w Chaldei, na ziemi Mezopotamii. To było miasto, w którym pyna rzeka stała ogromna witynia, a kupcy przychodzili i odchodzili, nadajc mu tno icia. Jednak syn Haran zmarł wczenie. Jego syn Lot został pod opiek dziadka i wujka. Pewnego dnia Dera postanowia opuci rodzinne strony i uda się do Kanaanu z rodzin. Marzy o lepszym yciu w nowej ziemi. Oni wyruszyli w dług podr na pnocy wzdłuż rzeki Eufrat, prowadź by do i rodzin. Ostatecznie dotarlimy do miasta o nazwie Haran. Bijo ono zatoczone ludźmi i prosperowało dzięki handlowi. Dera pozosta tam i ostatecznie zmarł w Haranie. Historia rodu wydawa się zatrzymana. Jednak w tym miejscu Begi wezwa Abrama, idź do ziemi, któr ci poka. Jednak to wanie tam Bege wezwa Abrahama, idź do ziemi, któr ci poka. Jednak w tym miejscu Bedzie wezwa Abrama, idź do ziemi, któr ci poka. Tutaj zaczyna się wielka historia wiary Abrahama.
Historia Abrahama Quiz.
Jak nazywało się miasto, w którym mieszkał Terach, ojciec Abrama? The answer is number two, Ur Chaldejczyków. Kogo Bóg powołał w Haranie? The answer is number three, Abram. Ile lat miał Abram, gdy usłyszał głos Boga i wyruszył w swoją podróż? The answer is seventy-five.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian.